Rider, buster, you need it, I bleed it. Geeking off a perkin', bitch, I'm feeling like a demon. Bitch, I came in, drifting on the pavement. Pass me the stainless, I'm mask off faceless. Rider, buster, you need it, I bleed it. Geeking off a perkin', bitch, I'm feeling like a demon. Bitch, I came in, drifting on the pavement. Pass me the stainless, I'm mask off faceless. Fuck it up, bitches fuck with me like a double cup. Pouring up, pull up to the scene with a double dutch, buckle up, Xing on the street, with a muscle front, huddle up, fucking with my team, y'all ain't coming up, ooh. None of these bitches ever heard about you. Zooming through the block with the murdered out cool. Rolling with the Glock, I could do without you. Rolling with the clock, they forgot about you. Get rock, I'm tight with your bitch like a Ziploc. Wristwatch, icy with the drip when it's hit top, red top, yeah, I kinda body with a headshot.
Witam serdecznie, Iwona Zajaczkowska-Redzinska i zapraszam na kolejny odcinek programu Kobieta i Sport. Dziś moim gościem jest Drift Girl o pseudonimie MotoFretka, Kamila Pałka-Bujkowska. Witam Cię serdecznie.
Miło mi również miło.
Kamilo, kiedy zaczęłaś się interesować motoryzacją i kiedy poczułaś tę żyłkę kierowcy motosportowego?
Nie będę potrafiła tak powiedzieć dokładnie, kiedy to było, ale w sumie towarzyszyło mi to od zawsze. Tylko na początku swojej przygody nie za bardzo miałam z kim się tą pasją dzielić. Potem na mojej drodze stanęły osoby, które pomogły mi wejść jeszcze bardziej w to środowisko i tak już to poszło tak w pełni.
Mhm. A powiedz mi, umiejętności do jazdy nabyłaś taką ciężką pracą, czy to właśnie w tobie już drzemało, że miałaś tą smykałkę do kierownicy?
Czy ja się bardzo paliłam do jazdy samochodem i jak tylko usłyszałam, że 3 miesiące przed 18 urodzinami można się zapisać na egzamin, to było takie tak, znaczy na test i prawo jazdy było tak, już idę, robię, już natychmiast ja bym chciała jeździć, ale nie jeździłam wcześniej, także dopiero na kursie na prawo jazdy pierwszy raz usiadłam za kierownicą i zaczęłam jeździć. Nie miałam nikogo w rodzinie, kto mógłby mnie posadzić na kolanach i powiedzieć, chodź spróbuj ze mną, tak jak niektórzy rodzice robią. Czy to jest jakaś smykałka? Może coś jest, bo niektóre rzeczy przychodzą mi łatwiej, ale im dalej w las, tym jest więcej drzew i czasami ciężej się robi niektóre rzeczy.
Mhm. Czyli ciężka praca też.
Tak.
Jaką marką samochodu jeździsz na treningach?
Na ten moment jest to BMW E46.
Mhm. I czy to jest dobry samochód do driftów?
Tak, to jest bardzo rozwojowy samochód, aczkolwiek są już inne, nowsze modele, które zastępują te bmw 46, bo kiedyś to było E36, dalej te auta są.
Mhm.
Były też E30, od której zaczynałam. E46 jest rozwojowe, nie jest może super najlepsze, ale nie jest też najgorsze, daje mi jakby możliwość rozwoju na ten moment dalej.
Mhm. Mhm. W twoich mediach społecznościowych widziałam też, że masz ubiór specjalny, tak? Musi być do tego. No i oczywiście jak dla kobiety przystało, różowy kolor musi być.
Tak.
<laughs>
Znam kobiety, które niekoniecznie jeżdżą w różu. U mnie z tym różem to jest tak niekoniecznie, nie to, że go nie lubię, lubię, ale nie zawsze chciałam go pokazywać w swoim życiu, żeby nie było, że o, kobieta musi koniecznie zaznaczyć, że kobieta jeździ tym samochodem.
Mhm. Tak.
Potem się tak trafiło, że jeden z projekt oklejenia auta bardzo mi się spodobał i akurat był w kolorze różowym i zależało nam na tym, żeby pod promieniami słońca ten róż się mienił i dlatego na ten róż postawiliśmy, bo był neonowy.
Mhm.
Na nowy sezon nie będzie to taki stricte róż, ale nie chcę nic na razie jakby ujawniać. Jak już zrobimy, to będzie wiadomo. A jeżeli chodzi o kombinezon, tak, biorąc udział w profesjonalnych zawodach musimy mieć odpowiednie kombinezony z homologacją, kaski, system Hansa, rękawice, golfy pod spodem, kalesony, skarpety, także musimy być od stóp do głów ubrani w homologowane ubrania.
Czyli nie jest to na pewno tani sprzęt.
Nie. Nie, bardzo bolało przy pierwszych zakupach i teraz czasami jak oglądam, o, jest promocja, trzeba kupić.
A często się wymienia właśnie taki cały ten mundur, tak powiedzmy?
Kombinezon wymieniłam raz do tej pory, przez 5 lat jak jeżdżę. Rękawice też raz, buty kupiłam sobie na zmianę. Mam, gdyby coś się wydarzyło właśnie na promocji, a tak to rzeczy na razie bez zbędnych wymian.
Mhm. A powiedz, czy przy swoim aucie wolisz się wybrudzić, czy raczej zapłacić?
Wolę się wybrudzić ze swoim mężem, to zdecydowanie we dwoje lubimy sobie tak, posiedzieć tam.
Mhm. Niezły fan jest, tak? Przy tym. Mhm.
Niezły fan, tak, nie zawsze, ale w większości. <laughs> Czasami jak są spięcia, to nie ma fanu, ale potem tak.
No to jak się pracuje razem, wiadomo, z mężem to tak czasem jest, nie, że musi być i spięcie.
No niestety.
Zawody serii Drift Open, które odbyły się w październiku w Toruniu. Powiedz nam coś więcej o tym, bo nie byłaś jedyną babeczką, która brała udział w tych zawodach.
Nie, podczas zawodów Drift Open, raz, dwa, cztery, ja byłam piąta, było nas 5 dziewczyn, było gdzieś dobrze, 6.
Mhm. No to już taka sporo.
Chyba 6. Tak, jest coraz więcej dziewczyn, które driftują i to jest naprawdę fajne, że dziewczyny wchodzą w ten świat i mają wsparcie.
w tym środowisku. Natomiast zawody same w sobie nie były dla mnie dobre. Niestety, ale auto odmówiło posłuszeństwa i cały park maszyn, wszyscy mechanicy zbiegli się, żeby pomóc, żebym mogła wystartować, bo na tych zawodach jest rywalizacja, ale w momencie, w którym stajemy obok siebie, natomiast w parku maszyn każdy sobie nawzajem pomaga. Nikt nie był w stanie uruchomić mojego samochodu, siadła cała elektryka. Dopiero kiedy poprosiłam Bartka Stolarskiego, podpiął się ze swoim komputerem, użyczył swojej wiedzy i samego siebie, odnalazł przyczynę i w momencie, w którym podjechał do mnie sędzia powiedzieć, że skończył mi się czas i dosłownie odjechał może 2 metry, ona odpaliła. I no niestety jako zawodnik mam ogromny żal, no bo to jednak jest taki niedosyt, że chciałoby się pojeździć. Natomiast sama organizuję treningi i zawody i wiem, że niestety, ale no regulamin to regulamin. Są rzeczy, których nie przeskoczymy, także no niestety.
Mhm. Mhm. A zawody organizujesz gdzie?
U nas w Białymstoku na torze wschodzący Białystok.
Mhm. I kto może wziąć w nich udział?
Każdy. Każdy.
Każdy, ale każdy musi mieć jakieś umiejętności, czy po prostu może być takim laikiem?
Ogólnie raz w miesiącu robimy treningi, więc przyjeżdżają do nas osoby, które nigdy nie jeździły, a na przykład kupiły sobie jakiś, jak to my mówimy, podstawowy samochód do driftu i nabywają umiejętności.
Mhm.
Ale jeżeli ktoś ma ochotę i chce wziąć udział, dopiero zaczynając swoją przygodę w drifcie, w zawodach, jak najbardziej.
Mhm.
Musi po prostu spełniać małe wymagania, ale może przyjechać na nasze zawody.
Mhm. A czym jest dla ciebie drifting?
Życiem. Takie drift to życie.
Wsiadasz do auta i co czujesz?
Wolność. Wolność daje upust emocjom i jakby w tym momencie nic więcej się nie liczy.
Mhm. Czy jeździsz sama, czy z pilotem?
Nie, my w drifcie nie mamy pilotów. Część drifterów ma kogoś takiego jak spotter. Jest to osoba, która obserwuje to, co się dzieje z zewnątrz i podpowiada, co można by było poprawić, albo jak wygląda twoja linia jazdy, co jest nie tak. Mam takiego spotera, który czuwa nade mną od tego sezonu. Do tej pory zajmował się tym mąż, ale odciążyliśmy go, bo co za dużo, to niezdrowo, nie dość, że mechanikiem, to spoterem i cała logistyka przed wyjazdami, także w tym momencie mam inną osobę, która nade mną czuwa.
Mhm. A powiedz, jak oceniasz naszą płeć na drodze, na takiej zwykłej drodze miejskiej? Dużo gdyby.
Skrajność, skrajność. Jakby ostatnio na TikToku wrzuciłam, podobno kobiety są lepszymi kierowcami i wywołałam taką ogromną burzę w komentarzach. Zrobiłam to specjalnie. Nie jest tak. Uważam, że płeć tutaj nie ma nic do rzeczy czy do umiejętności. Kobiety jeżdżą na pewno lepiej i pewniej niż jeździły kiedyś. To widać.
Ale jeszcze część kierowców, nie tylko kobiet, bardzo dużo potrzebuje czasu, żeby poprawić swoją jazdę. To są ci tak zwani niedzielni kierowcy, ale od tego mamy tor, gdzie na przykład można pojechać i swoje umiejętności poprawić.
No właśnie fajne by to było, żeby można po prostu wjechać było.
Można.
Można.
Można wjechać, są organizowane swobodne jazdy, jest na stronie toru cały kalendarz, można zobaczyć co i jak, przyjechać i po prostu poprawić swoje umiejętności.
Polecamy paniom i panom.
Tak. Paniom i panom polecamy, szczególnie na przykład zimą, jak spadnie śnieg, też można przyjechać swoim autem, sprawdzić, jak auto zachowa się na śniegu, tym bardziej, że tor wychodzi z założenia, że nie odśnieża, więc wjeżdżamy na nitkę toru i możemy zobaczyć, co się stanie, jak nagle wciśniemy hamulec, jak dodamy gazu w podłogę, jak to auto się zachowa, a potem przenieść to wszystko, co spotkaliśmy na torze na drogę.
Naturalne Świetna inicjatywa, naprawdę. Dla bezpieczeństwa naszego i pieszych, prawda?
Tak, tak. Tak jest.
No właśnie tak jak wspomniałaś, dzielisz swoją pasję z mężem. Czy konkurujecie na torze, czy po prostu wspieracie się nawzajem?
Mąż zrezygnował ze swojego udziału w zawodach na moją rzecz, także jakby postawił 100% na mnie.
Mhm.
Zajmuje się moim rozwojem i na to postawiliśmy, ale jak czasami uda się znaleźć nam jednocześnie na torze, to staramy się, jak to się mówi, kleić pary ze sobą, czyli próbujemy się ganiać nawzajem i świetnie przy tym bawić.
Mhm. Super. Co byś powiedziała dziewczynom na początek, które chciałyby właśnie tak jak ty zacząć swoją przygodę z driftingiem?
Żeby zastanowiły się, czy chcą się zacząć bawić, czy wejść w to profesjonalnie.
Mhm. A warto?
Tak, ale trzeba mieć świadomość, z jak ogromnymi wyrzeczeniami i finansami się to wiąże. No niestety, ja wiem, że to jest przykre, nie chcę nikogo zrazić, ale chciałabym, żeby takie osoby, bez względu na to, czy są kobiety, czy mężczyźni, mieli po prostu świadomość, jak ogromne wyrzeczenia i walka o finanse będzie czekać.
Mhm. Mhm. A no tobie jest łatwiej, bo masz męża, prawda? Jak ktoś nie ma męża, jest sam, czy po prostu ma chłopaka. Tutaj masz, dzielicie tak jakby wspólny, tak? Majątek na to.
To nie jest tak, że jest łatwiej <laughs> i nie powiedziałabym, że dzielimy wspólny majątek. <laughs>
Bo macie wspólną pasję, może tak powiem, tak? Że po prostu siebie rozumiecie nawzajem, tak? Bo jak na przykład jest małżeństwo, ktoś ma inną pasję, no to jest ciężko na pewno.
Tak. Bardzo często z mężem rozmawiam o tym, że czasami słyszymy w środowisku, jak duży mężczyźni mają problem, żeby pojechać na zawody, bo ich kobiety nie do końca to rozumieją. I zawsze jest takie, dlaczego się nie wspieracie? Jakby on nie robi nic złego, nie stoi pod sklepem, nie jest od niczego uzależniony, od pozytywnej adrenaliny, jedzie i się świetnie bawi w fajnym towarzystwie.
Oczywiście.
I tak też jest w drugą stronę, ale wydaje mi się, że mężczyzna, który miałby kobietę, która driftuje bądź jeździ w rajdach, szybciej by ją wspierał niż niestety kobiety mężczyzn.
Może coś w tym jest.
Jest, jest, jest. To tak. Naprawdę w swoim środowisku często słyszę różne historie, co tu trzeba wymyśleć, albo jak to powiedzieć, że felgi nie kosztowały, czy tam, nie wiem, silnik 30 tysięcy, tylko 5. <laughs> Także
Ale my tak mamy z butami czy z ciuchami też.
tak.
To działa w dwie strony.
Ja słyszałam, że są firmy, które po prostu wysyłają na przykład buty i piszą, że o, gratulacje wygrania w konkursie, <laughs> można wykupić taką usługę.
A, z dodatkową opłatą.
Także tak, firmy sprzedające części samochodowe mogą <laughs> zrobić to samo.
Apelujemy.
Tak.
Czy poza twoją pasją masz jeszcze jakieś inne hobby? Czy starcza ci czasu na to?
Powiem tak, tak bardzo skupiłam się jakby na drifcie i na organizacji treningów i wejścia od 2 lat w zawody, że jakby cały swój pokład energii w to przekładam.
Mhm. Skupiasz się na jednym, jak profesjonalnie.
Skupiam się na tym jednym, dlatego że daje mi to ogromną radość, satysfakcję, mam możliwość poszerzania swoich horyzontów, bo organizacja treningów, a sam start w zawodach to też są dwie różne rzeczy. Także nie to, że nie mam czasu, pewnie bym znalazła trochę tego czasu, ale już jeżeli mam ten czas wolny, to wolę go spędzić z rodziną i mężem.
Cudownie. A twoje największe marzenie? Sportowe oczywiście.
Do tej pory moim największym marzeniem było udział w DMEC. Są to driftingowe zawody w Europie organizowane. Tylko w tym roku rozmawiałam z pewną osobą, dla której zadałam pytanie, dlaczego ona nie startuje, pomimo że ten kierowca mógłby już tam jeździć.
Mhm.
I usłyszałam, że jakby duże koszta się z tym wiążą, nie ma sensu przejechania jednej rundy, a są to jednak zawody po Europie, więc trzeba przygotować potężny budżet i zdałam sobie wtedy sprawę, że teraz wiem, jak jest mi ciężko startować w Polsce w zawodach, a co dopiero gdybym się porwała na Europę.
Mhm.
Gdzieś mam w sercu takie, że chciałabym stanąć, na przykład tak jak ostatnio były te zawody organizowane w Warszawie na Stadionie Narodowym. Chciałabym tam stanąć i poczuć tą całą atmosferę. Było 53 tysiące osób podczas zawodów. A z drugiej strony jest jednak ta rozmowa z osobą i takie pukanie, pomyśl o kosztach. <laughs> Także do tej pory to było moje największe marzenie.
Kochanie.
Gdzieś tam dalej jest, ale już zaczyna to takie racjonalne myślenie do mnie dochodzić, że zastanów się, czy na pewno tego pragniesz.
<laughs> Więc Kamila, życzę Ci, by te marzenie się spełniło i wiele, wiele innych. Kończymy powoli <clears throat> naszą rozmowę, nasze babskie pogaduchy. Dziękuję Ci za udział w dzisiejszym programie, a ja Państwa zapraszam już na kolejny odcinek Kobieta i Sport.
Ja również dziękuję.
Do zobaczenia.
Rider, buster, you need it, I bleed it. Geeking off a perkin', bitch, I'm feeling like a demon. Bitch, I came in, drifting.
On the pavement, pass me the stainless, I'm mask off faceless. Rider, buster, you need it, I bleed it. Geeking off a perkin', bitch, I'm feeling like a demon. Bitch, I came in, drifting on the pavement. Pass me the stainless, I'm mask off faceless. Fuck it up, bitches fuck with me like a double cup. Pouring up, pull up to the scene with a double dutch, buckle up, mixing on the street, with a muscle front, huddle up, fucking with my team, y'all ain't coming up, ooh. None of these bitches ever heard about you. Zooming through the block with the motor not cool. Rolling with the Glock, I could do without you. Rolling with the clock, they forgot about you. Get rocked, I'm tight with your bitch like a Ziploc. Wristwatch, icy with the drip when it's hit top. Red top, yeah, I caught a body with a headshot. Guess not, I'm a chili pepper, bitch, I'm red hot. Rider, buster, you need it, I bleed it. Geeking off a perkin', bitch, I'm feeling like a demon. Bitch, I came in, drifting on the pavement. Pass me the stainless, I'm mask off faceless. Rider, buster, you need it, I bleed it. Geeking off a perkin', bitch, I'm feeling like a demon. Bitch, I came in, drifting on the pavement. Pass me the stainless, I'm mask off faceless. They don't like me, bitches wanna fight me. Hot in my white tee, shorty wanna bite me. She excite me, shorty Aphrodite. Hot, stepping lightly, fucking with a Pisces. Give me top, I can never really rock. Ha ha, really thought with your bitch I really talk. Ha ha, live a lot, shock a bitch a kilowatt. Ha ha, pick a lock, I'm about to kill a thought. Ha, shorty gon' bust it for me, fucking her friends for the free. Fuck her like Adam and Eve, now she wants something with me. Sure, I just wanna believe, love isn't nothing for me. I know she gunning for me, fuck it, I'm jugging the peas. Rider, buster, you need it, I bleed it. Geeking off a perkin', bitch, I'm feeling like a demon. Bitch, I came in, drifting on the pavement. Pass me the stainless, I'm mask off faceless. Rider, buster, you need it, I bleed it. Geeking off a perkin', bitch, I'm feeling like a demon. Bitch, I came in, drifting on the pavement. Pass me the stainless, I'm mask off faceless.